Dobra, mamy gierkę killerem. Zagramy sobie ee, tym gałganem. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Uch. Plagą, znaczy nie plagą, fu. Tym, no, z, y, a, wypadła wiedźmą, o, wiedźmą w sumie. Są killerzy, którymi grałem dużo razy i są killerzy, którymi grałem średnio razy. E, no i ten killer też należy do takich średnio. Generalnie gram mniej killerami niż gram nimi. No ale zobaczymy. W sumie chyba to nie jest jakiś mega skomplikowany... Mega skomplikowany mordulec. Wystarczy kłaść pułapki wszędzie. Zaraz zobaczymy. No i mamy naszą plagę. No dobra. W takim razie chodźmy się zabawić. W sumie tutaj też powinniśmy postawić X D. Czemu nie? Przy paletach? Czemu nie? Kurwa, była teleportacja i nie ogarnąłem. Widzicie, to jest... To działa też na jakąś odległość. Te pułapki. Trzeba o tym pamiętać. Że to też na jakąś odległość konkretną działa. Bo przybiłem możliwość teleportowania i nie ogarnąłem. Też zapomniałem, pod jakim przyciskiem to jest. Więc to jest inna sprawa. To już ktoś zniszczył ten. Ta, dobra. Dobra. Teleportowany raz. Ładnie.
A, ona cały czas... Dobra, nie chce mi się totalnie za nią ganiać ogólnie. No musimy tego gena też trochę przypilnować. Mimo. Dobra, stuknijmy w tego gena, to tak też nie może być. Wiem, że ma latarkę. Hmm, aż mi się, aż się człowiekowi nie chce ten... Aż się, no dobra, no czasami wychodzi, a czasami nie. Dobra, pierwsza powieszona osoba. Za każdym kurwa razem, aż mi się odechciewa biegać za tymi bałwanami, co nie? Tutaj muszę chyba postawić. Większa szansa, że ten ktoś wleci. Dobra, no. Strasznie mnie irytuje ten gnój.
Dobra, trochę żebym pułapek tych narobię sobie. A co tam? Mogłem się teleportować, ale że mnie ogarnął. To nie jest takie proste wbrew pozorom, co nie? Kurwa, jakim cudem to się nie udało, to nie wiem. Dobra, trafiona. Trafiona, zatopiona, dopiero drugie wiszenie w całej grze. A już tyle genów mają zrobione. I oni nie są po prostu dobrzy, no ja gram strasznie słabo tak naprawdę. No i kurwa zrobili tego gena.
Łatwo! Ona jego osiągnięcie jakieś zrobiłem. Timing. Chodź tutaj, dziewoja. Niestety za daleko byłam, nie byłam już tutaj na, na tej palecie, przykro mi. Czasami nie mogę się teleportować z jakiegoś powodu. W sumie nie mam jakiegoś... Dobra, jedna kolejna trafiona. Dobra, chodźmy za tym bałwanem, niech będzie. Tam widzę gen jest chyba... A nie, to był ten już zrobiony gen. Dobra. Zrobili gena, ja pierdykam, jeszcze tylko jeden został. Dobra, no mogą to zrobić ogólnie, dobrze im idzie całkiem. Wiem, że mam pętliczka. Wszyscy są tam.
Dobra, muszę stuknijmy w tego gena. Później. Ciekawe, czy ma tego Decisive Strike'a. Lepiej nie ryzykować. Albo dobra, jolo. Ryzyk fizyk. Nie wiem czemu, ale kurwa czułem, że ma. Kurwa, wypiad stąd. Mogłem jej nie podnosić, ale kto by wiedział. Znaczy, kto mógł wiedzieć w zasadzie. Kurwa, nie trafiłem w nią. Dawaj, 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 dawaj! Dobra, trafiona. Uszkodźmy generator. Dobra, mamy pętliczkę, idziemy szybko stuknąć w gena. Kurwa, no jakim kurwa cudem? Przecież tu nikt nie stał! Co tu się odjebało? Ale to było głupie. Ale to było głupie z tym, że ten y, gen się naprawił, mimo że przy nim nikt nie stał. Już miałem w niego stukać.
Głupota hashtag milion, tyle w temacie. Dobra, no zrobili mnie. Nikt tu nie stał? Dobra, myślałem, że jest tu drugi mordulec, znaczy ten. No, zrobili mnie. Dzień dobry, siema Juvia. I nic, ale przecież tam nikt nie stał przy tym genie, krzaki otaczały tego gena. O to tu chodzi. Tam nikogo, kurwa, przy tym genie nie było. Dobra, nie, nie poszedł ten mecz. No. Znaczy poszedł, nie poszedł. A, inny gen został naprawiony. Okej, to by miało sens wtedy. No, no dobra, no zrobili mnie. Ale zrobiliśmy dzienny rytuał, więc w sumie git, gitara się ma. Muszę przyznać, mogło być gorzej. Jakie jeszcze są dzienne rytuały? O! Sabotuj haki? No, była ta gra. Spoko. Nawet, nawet, nawet było spoko.